Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ahahaha. Poezja. Lawa domowym sposobem. Cała ta sytuacja zaczęła się od tego pudełeczka, którego dostałem od wędkarza i myśląc, jak on dał rady, to i ja dam radę. Poszukałem, poszukałem i znalazłem. Składnikiem tej lawy jest oto ten proszek. Proszek, który jest nieszkodliwy dla środowiska, także bez obaw. Dodajemy ten mały odrobinę, dużo nie trzeba, choć no dużo sypię, do wody. Zerknijcie, jaki on jest wydajny. Sam ten pył włożę do... Zerknijcie. To jest wszystko opłukanie jakby łyżki, nie? Mieszamy, aż się <laughs> nam ten proszek cały rozpuści w wodzie. Zerknijcie, tutaj mam melasę. Nic się nie dzieje. A więc jest melasa. Dodajemy nasz magiczny składnik do melasy. Mieszamy, mieszamy. I, i co my mamy? Zerknijcie. Jest lawa. Oczywiście trzeba to ładnie wymieszać wszystko. Jest to świetny efekt, który można zastosować na kulki podczas, podczas łowienia, jak kulki zanętowe, tak i przynętowe. Ten proszek, moi drodzy, to jest sól sodowa, fluoresceina czy też uranina. Gdzie to można zastosować, każdy wędkarz wie. Jest to taka poezja, że po prostu głowa mała. Dodatkowo jeszcze do tego całego Jeden powie za szybko, to się rozpuszcza w wodzie. Ja dodatkowo zrobiłem jeszcze taki myk. Taka pasta mi powstała podczas podgrzania melasy. To miałem dwieście mililitrów melasy i do niej dodałem sto dwadzieścia pięć gram cukru żelującego. No i wyszło nam takie coś. Słuchajcie, takie mistrzostwo, bo to inaczej nie można nazwać. Ładnie oblepione, które jeszcze dodatkowo maczamy w tym naszym boosterze. I to wszystko wrzucamy do wody. Momencik, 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 momencik. Opal. Zerknijcie. A rzucę całość. Wszystko ładnie osiada. Ten boosterek nam się rozkłada, a ten, ta pasta nam powoli puszcza na dnie. Także no, fajny efekt. Wiadomo, boosterek sobie tam szybko się rozpuści, a to zostaje na dnie. Rybka przyjdzie, skubnie, drobnica, to pójdzie do góry i, i widać jak widać. Współgry, współdziała to z gliceryną roślinną, z glikolem, jak i, jak i po prostu wodą z cukrem, nie? Najtańszym boosterem domowym sposobem. Także no, na wszystko działa. Także no kurcza fala tyle. No, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Takich dużych ryb życzę. No i, i do następnego. Hej!